Się już zwijają. Ladodeja 2023 dobiegła końca. No i w zasadzie tak to mniej więcej wygląda.
Wszystkiego dobrego.
Na żywo jesteśmy.
Do zobaczenia za rok. Wszystkiego dobrego. Było przepięknie.
Cedrowe, cedry syberyjskie.
Cedrowy ogród, cedry syberyjskie.
No chyba było dobrze.
Dziękuję za wszystko.
No, też dziękuję.
Za to piękne spotkanie.
Też dziękuję. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
No już zmęczenie naprawdę spore.
Jak chcesz, to ci...
Parę słów jeszcze, słuchajcie. Halo. Parę słów, na żywo jesteśmy. Mariusz Jabłoński. Koniec dzisiaj.
No dzisiaj tak. Może to zadamy pytania, bo ty jesteś moderatorem, jak można powiedzieć.
No, a nie musimy nic w sumie mówić.
Tak? No było bardzo dobrze, dobra atmosfera. Tu jest dobra energia, także chętnie tu przyjadę i myślę, że inni ludzie też w przyszłym roku na to miejsce.
W przyszłym tygodniu.
Jest bardzo, bardzo, bardzo dobre miejsce.
<laughs> Wszyscy jesteśmy, słuchajcie, tak zmęczeni, że naprawdę.
Znaczy nie jesteśmy zmęczeni, bo tu jest dobra miejsce i dobra energia.
No miejsce tak, ale no ja jestem zmęczony, nie ukrywam.
A ty, no tak, faktycznie. No co mam jeszcze powiedzieć? No chyba wszystko, co chciałem powiedzieć. Także na pewno tu przyjadę i jestem bardzo zadowolony z tego spotkania. I tobie też wszystkiego najlepszego życzę, bo jest jak takim dobrodziejem, można powiedzieć.
Wszyscy jesteśmy.
Organizujesz to wszystko, można powiedzieć, charytatywnie, <laughs> jak można powiedzieć.
Wszyscy jesteśmy, bo wiesz, no nie będę słodzić na koniec. Jest okej.
No, dobra. Dzięki.
Na żywo jeszcze parę słów, można Romana dorwać?
Odjeżdżamy do Poznania, Roman. Z drugiej strony podejdź.
To Romanie, dzięki.
Dzięki.
Do zobaczenia.
Widzowie też z nami studia VTV. Piękny wykład dzisiaj. Podróż jeszcze przed tobą. Cały czas Roman aktywnie w podróży.
Tak jest. Wszystkie drogi wiodą do Poznania. Chwilowo.
<laughs> Tak pięknie załadowany samochód.
Tak jest.
Szymon, dzięki też za wszystko.
Dziękuję i do zobaczenia za rok. Na Ladodei oczywiście.
I polecamy, proszę Państwa, wydawnictwo Indigo Book. Naprawdę zaglądnijcie tam, świetne książki.
Jedymy, muchachos.
Hej!
Nie ma lepszych.
Dzięki, Roman.
I muchachos. Amigos.
Parę słów na żywo jesteśmy.
Jestem na pierwszej Ladodei, na pierwszej nie byłem, ja byłem na drugiej i uważam, że fantastyczni ludzie, fantastyczny klimat i już wiemy w dwójkę z żoną na pewno, że będziemy na kolejnej. Zameldujemy się, warto dla tych ludzi, dla atmosfery i dla tego całego wydarzenia. Jeszcze raz chciałem podziękować w ogóle studiu VTV za to, że są i propagują otwarcie umysłów i światłość dla wszystkich.
Myśmy się poznali u Wiesława, więc pewnie wrzesień u Wiesława znowu. Jak będzie.
Myślę, że na pewno. My wiemy, że na pewno i mam nadzieję, że ty też wiesz już, że na pewno, więc widzimy się we wrześniu, a może na... A nie, bo ta zapowiedziana przez Marka, może ewentualna dogrywka Ladodei będzie później chyba jeszcze, ale zobaczymy, jak to się wszystko poukłada, oby.
Tak. Tak.
Bo naprawdę było ładnie, dużo ludzi, bardzo dużo uważam. Mimo że wczoraj było to słońce potworne, które wypaliło moją łysinkę też zresztą, ale bardzo dużo ludzi było i dzisiaj też naprawdę bardzo dużo ludzi przyjechało samochodami, pociągiem.
Tak.
Widziałem tam na stacji, rzeczywiście było bardzo duże zainteresowanie i to cieszy, to znaczy, że jest nas coraz więcej.
No chyba zrobiliśmy dobrą robotę wszyscy.
Tak, bardzo dobrą, bardzo dobrą. I naprawdę no cieszy, że jest tych ludzi coraz więcej. Tak, to trzeba powiedzieć. Bo jeszcze raz dziękujemy bardzo.
Ja dziękuję. Och, też się cały czas łza kręci wokół.
Tu już też składanie. Ostatnie na żywo słowa. Mariusz.
Dzięki serdeczne tutaj organizatorom i właśnie właścicielom tak, tego gruntu. Dziękujemy bardzo za fajny festiwal. No tu widać, jak było, bo sama pogoda nam pokazywała, troszeczkę nam to rzeźko dzisiaj się zrobiło, ale tylko delikatnie. Naprawdę wspaniały festiwal, wspaniali ludzie, no, wspaniała organizacja, także cieszymy się i więcej takich inicjatyw, bo naprawdę sami ludzie nam tu mówili, i którzy przyjechali z Łodzi, z Krakowa byli z daleka, więc też się naprawdę cieszyli, że coś takiego jest, taka inicjatywa.
Dokładnie. No, w sumie z całej Polski, nawet z zagranicy.
Tak.
No i tak.
Nawet Wrocław mówił, że chce, żeby coś takiego było bliżej częściej. Tak.
No tak.
No i pozdrawiamy te wszystkie osoby, co były u nas na stoisku, bo było naprawdę
Dokładnie.
<laughs> I zapraszamy na EZO Positive.
mega. <laughs> I zapraszamy, <laughs> i w ogóle zapraszamy następne tutaj do Rachela jakieś fajne.
Tak. No. I nie wiem, czy było mówione, czy mogę powiedzieć, ale tu Rachel z inicjatywy powiedział, że no mówię, zapraszamy na kolejną Ladodeję może jeszcze w tym roku.
<laughs>
To Marek, tak.
Tak, trzymam kciuki, żeby się udała ta inicjatywa, coś tam wspomóc zawsze można.
Ale przynajmniej nie masz wyjścia, musisz zorganizować następną 2024.
Złota Polska jesień na przykład z Ladodeją też jest piękna, jak dlaczego nie?
<laughs> Już nie ma bola.
Można coś takiego pomyśleć.
Trzymajcie się, dzięki.
No, na razie, hej, hej.
Dzięki serdeczne.
Marek.
Tu jeszcze słupki zostały tam do wzięcia same.
Tak. Jeszcze tu dwa słowa na koniec.
Z tobułami, czy ja schowam, może nie widać.
Słuchajcie, naprawdę Marek zrobił tyle pracy, to jest, słuchaj.
<laughs> To wszyscy żeśmy włożyli tyle pracy, fajnej pracy.
Marek, to jest...
No i
Ja nie wiem, czy ty kiedykolwiek jeszcze zechcesz w ogóle coś takiego organizować.
ja nie wiem, kiedykolwiek i za ile dni ja dojdę do siebie.
To raz. Ja nie wiem, dlaczego ty na scenie powiedziałeś, że we wrześniu chcesz robić jeszcze raz.
<laughs> Nie wrześniu troszkę za wcześnie, może październik, listopad i będą liście spadać, zobaczymy. Wszystko musimy przetrawić, zobaczyć, udoskonalić to jeszcze. No i coś będziemy myśleć.
Ale Marek, ogromny sukces.
No, jest sukces, masę ludzi było, z 1,5 tysiąca było ludzi.
Ogromny sukces. To jest szok w ogóle.
To jest szok, naprawdę, też zadowolony jestem.
W ciągu tych 2 dni tyle osób się przewinęło.
Tak. I teraz będziemy mieć jeszcze lepszą pomoc, bo jak była ochrona, to mi powiedzieli, że mogą się z nami jeszcze dogadać i będą kierować ruchem tutaj, ustawiać samochody. I to już nam odejdzie wtedy.
Tak, tak. Najważniejsze, że w ogóle no nie będziemy o tym mówić, bo to nie ma co zapeszać.
A nie ma tak, ale bardzo sądzimy, że i ludzie są zadowoleni, także jest wszystko dobrze, żeby jeszcze Jacek był zadowolony.
Tyle sprzyjających głosów, że
Bo chodzi tylko nam, zwłaszcza, no wójt zadowolony, był wszystko fajnie, ale teren to jest Jacka, on tu włożył ręce, on tutaj paznokcie pościerał, nogi pościerał i tą pracą tutaj.
no wójt, tak jest. I musi być dobrze.
I musi być dobrze, tak jak on chce, tak musi być i musimy się do tego dostosować.
Natomiast no, wójt 32 lata mówi z Ladodeją.
No to jeszcze pociągniemy może drugie 32 lata. No i będzie dobrze.
Dzięki, Marek.
No również trzymajcie się wszyscy. Ciao. Słyszysz? Puść tam jeszcze kogoś, żeby te słupki pozbierał tam, wiesz.
Tak. Dobra.
O, to jeszcze tutaj Teresa. Teresa, na dwa słowa na żywo jesteśmy jeszcze tutaj.
No.
A córka uciekła.
Do słońca czy...
Tak, możemy pomilczeć razem.
Dobra. Okej, właśnie chciałam.
Mi się cały czas łzy leją.
Tak?
No. Jakiś miętki jestem.
Miętki. No masz serce duże.
Miętkie.
Masz duże serce.
Zrobić wam zdjęcie?
Masz wielkie serce. <laughs> Zawsze ci mówiłam, że masz wielkie serce.
Przyjechałaś z Rzeszowa.
No.
Tyle kilometrów.
Tyle.
Byli ze Szczecina, ze Słupska, z Lublina.
Wiesz, byli tak? Jeszcze ci Cudownie. Ale było wspaniale. Powiem ci, energetycznie było cudownie. Się wspaniale czuję. W ogóle to jest szczerze jedyny festiwal, czyli z tobą, przez ciebie prowadzony, na którym się czuję najlepiej. Byłam w Serocku, byłam na Wdzięczności i to nie są przechwałki, autentycznie się tak czuję tutaj dobrze.
Mimo że nie ma tu nic takiego.
No, ale jest wszystko.
Ja tak samo, bo byłam przecież w tamtym roku też z mamą
Tylko atmosfera.
Bo jest energia.
i było wspaniale, naprawdę.
No, bo jest energia.
Córa.
<laughs> Bo jest energia.
Było cudownie.
No, bo Ewelinka też była.
I w tamtym roku, i w tym roku. Jakby miejsce nie ma znaczenia.
Grzesiu, szykujesz się tu do nas?
Ja mogę się tak na chwilkę pokazać. Witam wszystkich.
<laughs> Jak miło.
Także było. Grzesiu, jak ci się podobało?
Cudownie.
Było wyśmienicie. Wypocząłem, poznałem wspaniałych ludzi. Przyjadę tu za rok.
O, jak pięknie. My też, ale musi być i to tu.
Koniecznie musi być za rok. Musi być trzecia edycja.
I to tutaj.
No, życzmy sobie, żeby ten następny rok był dobrym rokiem, nie?
Tak,
Tak.
Bo to
najlepszy.
Tak. Nie.
różne są światowe plany.
Nie. Nie, nie patrzymy na światowe plany, tylko patrzymy na siebie.
Tak jest.
To, co my chcemy, to przyciągamy. Tak.
Wszystkim tak jest świetny.
<laughs> Cześć, cześć tata.
Synek, mamy zbiorowe milczenie.
Zbiorowe milczenie, aha, dobra. Chociaż mogę się uśmiechać? Mogę? Tak? No mówię, że mi...
Ale zmęczenie też widać na twarzy.
Moje? No bo wiesz, no jechaliśmy wczoraj, wiesz, to pakowanie, to dzisiaj znowu rozpakowanie, no to takie było tam.
Takie pozytywne.
No dobra jesteś. Miało być milczenie zbiorowe. To sobie zaczepiasz. <laughs> Co ty tu masz? Co ty tu masz?
Dobre dusze.
Dobre dusze.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia, Rafałku. Chciałam cię się zapytać,
Tylko jesteśmy na żywo. No i bardzo dobrze.
Na VTV to dajesz?
Tak.
Ty, a coś ty dzisiaj taki całuśny i obejmujący. Robię się zazdrosna.
Na żywo jesteśmy.
Mamka.
Pozdrawiamy. Co mam zrobić jeszcze?
Buzi tak. Trzymajcie się. To wszystko w tym roku. Jutro jeszcze praca, żeby ten teren fajnie tu przygotować. Było, minęło. Do zobaczenia. A jeszcze na samo zakończenie.
Tak? Mhm. Nadajesz na żywo?
<laughs> Mamy zbiorowe milczenie.
Okej, ale to wszystko się kończy, więc powoli już milkniemy, już nam się nie chce mówić, tak jesteśmy zmęczeni, ale wszystko radośnie przebiegło, wszystko radośnie podsumowujemy. Pewnie będziemy tydzień, dwa zbierać efekty <laughs> tego, co się działo. Wszyscy jednym głosem w zasadzie powiedzieli, że takich imprez powinno być więcej. Że oni chcą i być na następnej, że już się dopytują kiedy, tak? Także no, fajnie, no.
Wczoraj, wiecie, przepraszam, mogę to powiedzieć?
Mogliśmy... No.
Dobra, koniec miłości.
Wczoraj kładłem się spać, słuchajcie,
Chowamy te komórki.
i już koniec, koniec. I przypomniałem sobie już zasypiałem, <laughs> jak Jarek jest
No.
Jarek jest tylko tutaj opalony.
A. Nie łapie szybko, ale...
Ale tutaj będzie trzeba solarem w domu.
Okej, za parę dni przejdzie. Także naprawdę.